Witam Was w Igrzyskach Śmierci w FIFA 17, możemy już pełnoprawnie zacząć tą serię, ja przypomnę jeszcze szybko zasady, a także dodam, że teraz odcinki będą się pojawiały równomiernie co kilka dni, jeśli tylko będzie pod danym filmem 1500 łapek, tak więc 1500 łapek i lecimy z kolejnym odcinkiem. Tak więc tak, co do zasad. Wybieramy 10 bestii, które wybraliście właśnie w komentarzach pod zerowym odcinkiem, odcinkiem z zasadami. Kto ich nie widział, no to zaleca się obejrzenie tego filmu Macie link oczywiście w opisie. Wybraliśmy już 10 bestii, za chwilkę je ujrzycie. No i potem losujemy pozycję, To też za chwilkę zrobimy dla tych bestii na spotkanie. W Fucie będzie to mecz towarzyski. No i ogólnie w tym meczu w zależności od tego kto otrzyma Najniższą ocenę, no to będzie nominowany do odpadnięcia z naszej serii. W zasadzie będą to dwa, y, dwójka zawodników z dwoma najniższymi ocenami. No, czyli zagramy jedno spotkanie, i z tego jednego spotkania, oczywiście, dwie osoby najsłabsze będą nomi nominowane do odpadnięcia z odcinka. Wy podejmiecie decyzję w komentarzach pod tym filmem. Tak więc, już teraz y, możecie tam. Znaczy, no jeszcze nie teraz, oczywiście, ale potem po zobaczeniu tego filmu, jedną osobę zdecydować, która ma odpaść. Odpaść, tak? Z naszej serii, ale okej, okay. my możemy przejść do przedstawienia bestii. Tak, więc uwaga, właśnie w tym momencie Wam się wyświetla, kto tutaj wystąpi. Jest to Mane Kante Batland Dumbia. Musonda, Sanchez, Son, Musa, Bailey, a także Martial. Są to zawodnicy, których wy wybraliście. Oczywiście nie ma tu większości także takich, które także się pojawiały, o nich w komentarze. Ale spokojnie, jeśli seria wam się spodoba, zrobimy drugi sezon, może i trzeci. Mamy czas do końca tej Fify, a potem oczywiście czas w następnej Fifie. Tak czy inaczej, możemy już przejść do wylosowania pozycji na dzisiejsze spotkanie dla każdego zawodnika. Formacja będzie 4-3-3. Naszym bramkarzem, pomocnikiem takiej w Serii będzie Wojtek Szczęsny, czyli nikt nie będzie bramkarzem. To będzie pozycja taka już z góry tutaj zakrypana przez Wojtka szczęsnego na wszystkie odcinki tej serii a my lecimy i losujemy pozycję na początek dla mane. Właśnie wam się wyświetla tutaj moja maszyna losująca. No i losuje nam tutaj pozycję dla mane. Mane wystąpi w tym spotkaniu na środkowym obrońcy. No to jest coś mega dziwnego, ja sobie aż tutaj to mm, już ustawię po kolei My lecimy z kolejnym zonikiem jakim jest Kante, zobaczymy jaką pozycję dla niego tutaj wylosujemy i jest to SO drugie, tak więc dwa SO już mamy tutaj znane jest to Kante, a także Mane więc ja w tym momencie mogę usunąć sobie tutaj dwa SO, żeby już nam tutaj to oczywiście nie przeszkadzało, nam się tutaj maszyna losująca pomniejszyła. Losujemy pozycję Drabatlanda i nasz bramkarz wystąpi na pozycji środkowego pomocnika, tak więc to ona będzie należeć do niego. My lecimy z kolejnym załonikiem, jakim jest Dumbia, no i tego załonika na napadzie najlepiej był ujrzeć, i właśnie tam go ujrzymy. Tak więc Dumbia ląduje na napastniku w dzisiejszym filmie. Możemy już usunąć pozycję napastnika, nowe jest ona oczywiście zajęta. Kolejnym zawodnikiem jest Musonda. Zobaczymy nominalnie lewy połącznik, a dostaje PO, tak więc na prawej obronie zobaczymy Musondę, pięciogwiazdkowca. Tutaj perfect link, znaczy nie perfect, tylko oczywiście zielone połączenie z Kantę. Zobaczymy Pozostały nam jeszcze inne tutaj pozycje. A kolejnym zawodnikiem do losowania jest oczywiście Sanchez, zobaczymy jaka pozycja zostanie mu wylosowana. Jest to pozycja prawego skrzydłowego, tak więc, no dziwnie, dziwnie, ale okej, okay, zobaczymy. PS także jest już oczywiście w takim razie zajęty. Zostały nam 4 pozycje, 4 zawodników do wylosowania. Na początek mamy ranking Sona. Lewy pomocnik nominalnie jego pozycja jest wolna, ale dostanie lewego brońcę. No myślę, nie najgorzej, nie najgorzej dostał tutaj LO dla Sona. No i gdzieś bajki będzie. Mam nadzieję, że na SP, a nie na skrzydle. Zobaczymy jak się to ułoży. My usuniemy tutaj szybko LO, zapiszemy zmiany i lecimy 3 pozycje do wylosowania teraz został nam Musa. Zobaczmy, Musa ląduje na środkowym pomocniku. Okej okay. No i teraz dość ważny ruch, bo został nam tutaj Bailey, a także Martial i zobaczymy do kogo jaka pozycja będzie należeć. Na początek głosujemy Baileyego. Mam nadzieję, że to będzie SP, nie LS. Bailey ląduje na SP. Tak więc tak jak chciałem, Bailey mamy tutaj na SP. No i Martial ląduje na lewej pomocy. Czyli tak, patrząc na te ustawienie składu, które właśnie widzicie, wydaje mi się, że najlepszą pozycję tutaj będzie miał oczywiście Marce, a także Dumbia, bo oni na swojej nominalnej pozycji są, najłatwiej będą mieli o pozostanie. No i jeszcze tutaj zapomniałem o jednym ważnym szczególe powiedzieć, jeśli dany zawodnik strzeli go automatycznie, mimo jak miał nawet najniższą ocenę, on ma takie... No nie wiem jak to powiedzieć. No ultimatum przejście dalej do kolejnej yy, do kolejnego odcinka nie będzie nominowany, nawet jakby miał najniższą ocenę. No to po prostu Go to jest takie coś magicznego, takie przejście do kolejnej rundy po prostu. Tak więc tak wygląda nasz skład. My możemy przechodzić już do meczu tak więc słyszymy się za chwilę. Ja wam dziękuję za uwagę. No i lecimy, zobaczymy, kto będzie miał najsłabszą ocenę właśnie w tym spotkaniu. Tak więc zaczynamy. Pierwsze spotkanie w naszej serii. Przeciwnik wylosowany i właśnie tak przedstawia się jego skład. Jak możecie zauważyć, no przynajmniej zawodnicy są ustawieni na swoich pozycjach, czego nie możemy powiedzieć o naszym składzie. No ale tak czy inaczej wynik nie jest najważniejszy. Najważniejsze jest to, żeby przetestować tutaj zawodników i zobaczyć jaką będą mieli ocenę ogólną na zakończenie oczywiście spotkania. Jaką ocenę za mecz dostaną. Zaczynamy. No i w 13 minucie niestety już przegrywamy tutaj 1-0. Gola strzela Jonathan Biabiany. Z Intermediola. No tak czy inaczej, lecimy dalej. Nie poddajemy się. Dumbia tutaj do Marsjala. I sami zobaczcie, Marsjal wjeżdża w pole i tym strzałem zapewnia sobie tutaj już byt w kolejnym odcinku. Czyli on nie zostanie na pewno wyeliminowany. Nawet jakby miał najniższą ocenę ogólną, no to nie może zostać usunięty z naszej serii. Kolejna akcja. Tutaj znów biabiany podaj do El Chyba jakoś tak się nazywa ten zawodnik I ten strzela na 2 do 1. Tak więc w 29 minucie, niestety, przegrywamy. Ale nie poddajemy się dalej. Renato Sanchez przy piłce schodzi tu do środka Uderzenie no i fantastycznie Wyszedł mu ten strzał Tym sposobem mamy drugiego załanika Który już może być pewny swojego występu Oczywiście w drugim odcinku Igrz Igrzysk śmierci no bo on opuści go na pewno nie w tym tygodniu. Lecimy dalej. 50 minuta akcja przeciwnika. Podaję tutaj do Bia No Ten ma niesamowity tempo, ale podaję do Edera. Na no, ten właściwie na pustą bramkę kończy. To mamy 3 do 2, ale nasi zawodnicy cały czas walczyli tutaj o strzelenie kolejnych goli. Żeby oczywiście zapewnić sobie e, tutaj byt w kolejnym filmie. No to im niestety nie wychodziło. Potem sami zobaczcie. zupełnie nie było obrony. No ale co się dziwić, jak mamy na eś o a także e, Mane A na bokach obrony Sona. No i oczywiście mu sądę. No nie ma się co dziwić, że nie ma tej obrony. Zobaczcie tutaj biebiany uciek Mane. Zobaczcie ile Mane ma w ogóle sił. Był niesamowicie zmęczony grając na tym środku obrony. No nie dziwię mu się wcale jak biegał od bramki do bramki. Zupełnie nie zostawał w obronie, tylko lubił sobie pobiegać po całym boisku. No tak czy inaczej kolejna sytuacja. No i znów oczywiście brak naszej obrony. No potem nie wiem dlaczego aż tak to było widać. No ale cóż. Tym sposobem strzela przeciwnik na 6 do 2 i jeszcze za chwilkę dołoży nam tutaj gola na 7 do 2. No i będziemy musieli oczywiście wybrać dwójkę zawodników z najsłabszymi ocenami. Ja przypominam, że Sanchez, jak i Marzior mają pewny byt oczywiście w kolejnym filmie, a wy zobaczcie sobie w tym momencie oceny zawodników już po tym spotkaniu. Ok, tak więc tak jak widzicie, najniższą ocenę ma tutaj Musonda, no a zaraz za nim oczywiście Batlan. Tak więc to do Was należy decyzja, kto odpadnie, kogo już nie zobaczymy w kolejnym filmie. Czy to będzie właśnie Jack Batlan, czy może Musonda. Tak więc głosujcie już teraz w komentarzach, ja wszystko potem podliczę oficjalnie. Podam wyniki w kolejnym filmie, no i zobaczymy. Oczywiście liczba z 10 uczestników zmieni się już do 9. No a w miejsce tamtego zawodnika wskoczy oczywiście brązowa karta, jakaś tam losowa. Zobaczymy jaka. No i na, no, na nowo, oczywiście, w kolejnym filmie losujemy każdemu pozycję. No a potem Grand Match znów zostaną dwie osoby nominowane. Tak więc do Was należy decyzja, czy też Jack Atlant czy też Musonda, głosujcie w komentarzach. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że pomysł wam się podoba, że fajnie wam się to ogląda. Jeśli chcecie kolejny film, tak jak mówię, 1500 łapek i lecimy z nim. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. No i cześć. Siema.